Czy wszyscy toksyczni ludzie stosują manipulację zwaną wzmocnieniem przerywanym? Koniecznie zostań do końca. Zdecydowana większość toksycznych jednostek posługują się techniką znaną jako wzmocnienie przerywane. To subtelna, a zarazem bardzo niebezpieczna metoda manipulacji, która ma na celu uzależnienie innych od ich aprobaty. No dobrze, ale co oznacza dokładnie wzmocnienie przerywane i jak działa? Wzmocnienie przerywane to strategia, w której nagrody są przyznawane w sposób nieregularny i losowy. Wyobraź sobie grę na automacie, gdzie za każdym razem, gdy wrzucisz monetę, nie zawsze dostajesz wygraną. Czasami wygrana pojawia się, czasami nie. To sprawia, że gracze wracają, mając nadzieję na kolejne zwycięstwo. W relacjach z ludźmi nikczemnymi jest podobnie. Ich pochwały, zainteresowanie czy wsparcie pojawiają się sporadycznie, co sprawia, że stają się one niezwykle cenne. Gdy w końcu dostajesz od nich małą dawkę uznania, czujesz się jak, jak na haju, jakbyś był na szczycie świata. Ale te momenty są rzadkie i nieprzewidywalne, co prowadzi do tego, że stajesz się coraz bardziej uzależniony od ich obecności i aprobaty. Zauważ, że takie podejście do relacji jest niebezpieczne. Uzależnienie od aprobaty osoby, która nie ma na uwadze twojego dobra, a wręcz przeciwnie, może czerpać przyjemność z twojego upadku, jest przepisem na emocjonalne zniszczenie. Kiedy w twoim życiu pojawia się ktoś, kto manipuluje twoimi emocjami, używając tej niezdrowej techniki, może to prowadzić do poczucia beznadziei i braku wartości. Zamiast pozwalać, by inni mieli nad tobą władzę, warto przejąć kontrolę nad swoimi emocjami. To doskonała lekcja, by nie szukać aprobaty w niewłaściwych miejscach. Zamiast uzależniać się od niestabilnych relacji, proszę cię, naucz się znajdować potwierdzenie we własnych osiągnięciach i w ludziach, którzy naprawdę dbają o twoje dobro. Odkryj, jak ważne jest budowanie zdrowych relacji opartych na wzajemnym szacunku i wsparciu, a nie na manipulacji. Pamiętaj, że prawdziwa siła tkwi w umiejętności odnajdywania własnej wartości, niezależnie od opinii innych ludzi. Wzmocnienie przerywane może być pułapką, ale możesz się z niej wyzwolić, stawiając na autentyczność w relacjach i odnajdując swoje wewnętrzne źródło pewności siebie. To właśnie tam leży klucz do zdrowego i satysfakcjonującego życia.
Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.